Wiecie, ile kosztowało wydrukowanie arkuszy na rozmaite egzaminy gimnazjalny, maturalny, eksternistyczny i tak dalej naszej kochanej Centralnej Komisji Eksterminacyjnej? W samym dwa K osiemnastym ceny w zależności od źródła informacji wahały się między dwudziestoma pięcioma a trzydziestoma pięcioma milionami cebuli. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. C K E musi pilnie ciąć koszty, gdyż dofinansowania unijne się skończyły, a tu już marzec i trzeba coś ujebać. Od czego by tu zacząć? Hmm, otwórzmy Excela. Ruszyło. Nagłówki gazet lokalnych donoszą: C K E ogłasza zmiany w procedurach egzaminów. Od tego roku arkusze nie będą zszyte zszywkami, donosi dyrektor komisji. Zdający będą musieli zgiąć kartki w pół, podpisawszy wcześniej każdą z nich swoim numerem PESEL i kodem. W celu ograniczenia wydatków ogłaszamy, że arkusze będą rozsyłane do szkół gołębiami pocztowymi. Na polach coraz częściej widać amatorów strzelania do ptaków. Krwawe sporty dziwnym trafem zyskały na popularności, informuje Mariusz Krzysiak, dyrektor Dolnośląskiego Oddziału Lasów Państwowych. Jest coraz gorzej. Uczniowie i nauczyciele skarżą się na zmiany. Unieważnili mi odpowiedź, bo uznali, że użyłam korektora wbrew instrukcji, a to była tylko nieudolnie zeskrobana ptasia kupa. Żali się Olga Lipińska, gimnazjalistka z tych. To nie może tak być, że sami pieczętujemy arkusze taśmą klejącą, aby ich zabezpieczyć je przed przedwczesnym otworzeniem. Schodzi nam na to dużo czasu, a ktoś musi prowadzić zajęcia. Skarży się Maria Michalak, nauczycielka języka polskiego w jednym z wrocławskich techników. Niektórzy nauczyciele próbują pomagać swoim podopiecznym w inny sposób. Dziwnym trafem wszystkie arkusze do nas trafiły bez wykratkowanych pól na rozwiązania. Sama przez całą noc starałam się dorysować te kratki, komentuje Elżbieta Pająk, matematyczka z Gdańskiego Liceum Ogólnokształcącego. Dochodzi do katastrofy ekologicznej. W miastach masowo padają wycieńczone gołębie, głównie te niosące pliki arkuszy z biologii, fizyki i chemii. Zabójcza kombinacja, informuje tegoroczna abiturientka Oliwia. Nie toleruję takiego okrucieństwa na zwierzętach. Gdybym mogła, wykreśliłabym chociaż fizykę z deklaracji maturalnej. Ale na to już za późno. Nagłówki donoszą o wręcz absurdalnych posunięciach komisji. C K E ogłasza zamówienie publiczne na dwadzieścia pięć ton makulatury? Czy maturzyści w tym roku będą pisać na papierze z odzysku? To jest żenada, mówi dziewiętnastoletni Karol. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś zmuszał mnie do pisania na kartce o grubości i fakturze taniego papieru toaletowego. Zmiany nie dotyczą tylko egzaminów pisemnych. C K E we współpracy z Ministerstwem Cyfryzacji optymalizuje proces dystrybucji tematów i materiałów na ustne egzaminy językowe. Od teraz będą wysyłane w D M-ach do nauczycieli na Facebooku. Serwery znanego portalu społecznościowego przeciążone. Setki tysięcy nauczycieli w polskich szkołach jednocześnie próbuje utworzyć konto na Facebooku po raz pierwszy w swoim życiu.
Kontrolujemy sytuację, informuje Mark Zuckerberg, prezes giganta internetowego. Jesteśmy gotowi uruchomić rezerwowe maszyny. Zuckerberg więcej nie komentuje sytuacji w Polsce, gdyż jest zajęty piciem wody ze szklanki. Nie jestem zadowolony ze zmian. Facebook nie oferuje dla mnie wsparcia w moim docelowym języku, skarży się Adam, który zdaje obowiązkowy ustny egzamin maturalny po łemkowsku. Sytuacja komplikuje się nie tylko na poziomie organizacji przed egzaminami, ale również w trakcie samych egzaminów. Gimnazjaliści muszą na przykład przynosić własny klej na każdą część egzaminu, by posmarować nim naklejkę z kodem i przymocować do kartki. Sporo prac do nas trafia bez tych naklejek, prawdopodobnie nie trzymały się wystarczająco mocno. Można je jednak zidentyfikować po peselu. Nie zawsze jednak jest to możliwe, jeśli zdający na przykład pomylił się przy zapisywaniu numeru, co się czasami zdarza. Wtedy taka praca musi być wyzerowana, mówi dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie. Uspokoję jednak państwa obawy, egzaminu gimnazjalnego bowiem i tak nie można nie zdać. Szczególnie dotkliwie zostali potraktowani maturzyści zdający rzadziej wybierane przedmioty, na przykład język łaciński i kulturę antyczną. Zawsze pierwsze zadanie w takim arkuszu polega na przekładzie danego fragmentu tekstu. Ponieważ niewielu jednak zdaje łacinę, to komisja podjęła decyzję o wysyłaniu jednego egzemplarza tego fragmentu na szkołę, podaje maturzysta Karol. To, co jest najmniej śmieszne, żali się Agata, w sali egzaminacyjnej zawsze pilnują nauczyciele, którzy akurat danego przedmiotu nie uczą. A teraz po tej zmianie tekstów łacińskich do przekładu nie czyta się, a zamiast tego się je słucha i symultanicznie przekłada. Skąd mój wuefista miał niby wiedzieć, że ten dyftong w caelum, z łaciny niebo, przypis redaktorski, czyta się E, a nie O E? Prosimy o wyrozumiałość, tłumaczy się Artur Marciniak, przedstawiciel zespołu przedmiotowego z C K E. Obecnie edukacja językowa dąży ku wszechstronnemu kształceniu właśnie po to, żeby nie poprzestawać tylko na czytaniu i pisaniu. Ta tendencja dotyczy też języków martwych. Bardzo podobne problemy mają na przykład ci abiturienci, którzy zdają przedmiot, jakby nie patrzeć, przyszłościowy – informatykę. Polecenie mówiło, do oceny nie oddaję rozwiązań z Excela i Accessa, program służący do tworzenia i edycji relacyjnych baz danych, przypis redaktorski, bowiem są sprawdzane przez zespół przedmiotowy w szkole. Oddaję tylko kod w C plus plusie, podaje anonimowy maturzysta. Skonsternowani nauczyciele wręcz zasypują skrzynki mailowe lokalnych O K E. Musieliśmy zrezygnować z oceny rozwiązań zadań opracowanych za pomocą pakietu Microsoft Office, gdyż wygasła nam subskrypcja Office trzysta sześćdziesiąt pięć, czytamy na stronie Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej Jaworzno. Szkoły jednak mogą cały czas wysyłać nam rozwiązania na przykład z OpenOffice, darmowy pakiet biurowy, a przecież równie dobrze funkcjonalny i intuicyjny. Dochodzi do pierwszych nadużyć w pracy zespołów przedmiotowych w szkołach. Istnieje jednak spora szansa, że w przyszłym roku wciąż będzie można zdawać informatykę na zmienionych zasadach.
Styczeń. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Dyrektor C K E zostaje zwolniony dyscyplinarnie. Ministerstwo Edukacji Narodowej podejmuje się samodzielnego ustalenia planu budżetowego instytucji. Jesteśmy nastawieni pozytywnie. Wierzymy, że wszystkie dziury uda nam się załatać i egzaminy znowu będą wyglądać tak jak kiedyś. Listopad, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pierwsza próbna matura z religii w nowej formule przygotowana we współpracy z Episkopatem Polski i Dziennikiem Gazetą Prawną. Podajemy średnie wyniki procentowe dla wybranych województw. Wielkopolskie trzydzieści cztery procent. Kujawsko-Pomorskie dwadzieścia dziewięć procent, Dolnośląskie trzydzieści trzy procent, Świętokrzyskie osiemdziesiąt sześć procent. Najwyższy średni wynik w Polsce. Rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Maturzyści zdający informatykę mogą dosyłać swoje rozwiązania zadań z lat dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego piątego, w tym te z Excela i Accessa. Rok dwa tysiące trzydziesty drugi. Uczelnie wyższe w całym kraju wracają do standardowych egzaminów wstępnych, również dla tych, którzy zdali polską maturę. Z roku na rok poziom tych arkuszy jest coraz niższy. Mam wrażenie, że pytania na nich opracowują sami zdający. Dowiadujemy się od prorektora do spraw ogólnych Politechniki Warszawskiej. C K E nie komentuje wypowiedzi. Rok dwa tysiące trzydziesty trzeci. Ministerstwo Edukacji Narodowej decyduje się na całkowicie zamknięcie komisji ze względu na jej niewypłacalność. Egzaminatorzy masowo przekwalifikowują się i zostają egzaminatorami w systemie I B Diploma Program i innych programach matury międzynarodowej. Rok dwa tysiące trzydziesty czwarty. Absolwenci polskich liceów i techników desperacko poszukują wolnych miejsc na uczelniach na Ukrainie. Chętnie bym podjął się studiów polonistycznych u nas w Polsce, ale tutaj, w Kijowie, nie muszę na dzień dobry pisać przed komisją uczelnianą opowiadania, tłumaczy się dwudziestoletni Jakub. Próbowałem też już dostać się nawet na prywatne uniwersytety w Polsce, ale też mi nie wyszło. Rok dwa tysiące trzydziesty szósty. Saldo migracji nigdy nie było tak bardzo na minusie. Obecnie w większości polskich miast nie można się porozumieć w codziennych sytuacjach bez znajomości ukraińskiego w stopniu przynajmniej średnio zaawansowanym. Mieszkańcy Dolnego Śląska w referendum ogłosili się za włączeniem do Niemiec. Rok dwa tysiące czterdziesty. Ministerstwo Edukacji Narodowej wprowadza dawne egzaminy, tym razem optymalnie finansowane. Rok dwa tysiące czterdziesty pierwszy. Pierwsze starcie ósmoklasistów, gimnazjalistów, licealistów i pozostałych absolwentów z testami. Poparcie uczelni dla zmian rośnie. Rok dwa tysiące czterdziesty piąty. Matura. Język polski, poziom podstawowy. Pierwszy raz od lat zdający muszą napisać charakterystykę. Najczęściej wybieranym bohaterem literackim jest Izabela Łęcka.
Rok dwa tysiące czterdziesty dziewiąty. Po raz pierwszy od dwa tysiące siedemnastego roku na gimnazjalnych pojawia się rozprawka. Radości nie ma końca.
No i to właściwie koniec pasty, ale hej kolego, hej koleżanko, czemu nie mielibyście dołączyć do grupy normików pastolektora? Mamy takie atrakcje jak bardzo śmieszne memy, jak konkurs na pasty, które możecie publikować, a potem pieniężne ja przeczytam. Bardzo serdecznie zapraszam, mówił do was pastolektor, kurwa korektor. Niechaj dziesiątce stanie się zadość.